Cześć wszystkim, ja jestem Kubixxx, a to jest kolejny odcinek z gry D M C Upadek Vergila. E, zaczynamy mm, dzisiaj misję drugą. E, mam jeden punkt do rozdania, więc sobie wyjdę do sklepu. <clears throat> Przepraszam. Dobra, e, ulepszenia, zobaczymy sobie zdolności. E, podeptanie, podeptanie nie potrzebuję, Yamato... E, dobra, to, to, sobie, w to sobie zainwestuję. Dobra. E, nie zostało nam nic innego, jak tylko rozpoczynać misję, więc zaczynamy.
Look at you. Who are you? You failed. Your father gave you everything. And now you have nothing. Everyone you care about, everyone you love, has turned their back on you. How does it feel? My heart. You can't change the past. But what would you do if you had another chance?
Vergil?
Vergil. Kat, you're still alive. Kat was useful.
Useful?
Kat saved my life.
Vergil, please.
Stay out of this! Where am I? Kat?
No, Vergil, stay back! Vergil! Help me, please!
Kat! I'm coming!
A, no dobra. E, uzyskano zdolność tryb anioła, anielski atak Yamato, umożliwiający e, zadanie szybkich ciosów wielu przeciwnikom. Dobra, szybkie cięcie, błysk. Orbita, ja rozumiem, że mam to pod L dwa, tak? <gasps> Jaka magia! Dobra, nie, na razie będę korzystał z tego pierwszego. W sensie pierwszego. A kto mi chciał? Aha, dobra, L jeden. E, ja zapomniałem tutaj ponownie, jak się, jakie są, jakie jest sterowanie w tej grze. Mm. Dobra, dobry unik. Może być, dwa na dziesięć. I bardzo fajne to jest. Podoba mi się to, tylko co się stanie, jak nacisnę kółko?
Uuu, zacnę. O, uciekaj! Dobra, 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 jest okej. Okay. Mam tak, y, jeśli chodzi o to, czy ja gram, to mam taką samą obsówkę jak wy, czyli tam, nie wiem, ty-, parę tygodni. E, w każdym razie, w tym momencie postaram się nagrać jakoś e, trochę więcej misji. E, nie, chyba to mówiłem w poprzednim odcinku, ale słyszałem, że gra ma e, mm, sześć misji? Znaczy, do, dodatek ma sześć misji. Em, I to jest druga, więc jakby to powiedzieć, nie jest jakoś tak super ciężko, ale chciałbym was, wam zwrócić uwagę, że idzie mi e, lepiej, chociaż nie trenowałem. To jest całkiem, całkiem spoko, po, bardzo mi się to podoba. Albo to dzięki temu, że mam tą umiejętność fajną. O, uciekaj! Dobra, dobra jest, mam eskę, nie no, świetnie. Już przy pierwszej walce, albo to po prostu <laughs> jest dobry moment po prostu, żeby zdobyć eskę. E, uciekaj, dobra. Kwadratem, e, teraz jak to się robiło? Tym? Tak, tym, dobra. W sensie to przyciągnięcie, to miałem na myśli. Nie, nie no, te bloki, świetnie, nie no, świetne, dobra. Już świetnie, świetnie, zacząłem świetnować. I tak to się skończyło. Nagrywam ten odcinek e, drugiego września, czyli w dniu rozpoczęcia roku szkolnego. Nie zdaję sobie z tego sprawę, że zdaję sobie z tego sprawę, że wszyscy się tak niesamowicie cieszycie. E, ja również. Dobra, ja... E, jako że w poprzednim odcinku zebranie wszystkich znajdziek e, dało mi taki wyższy wynik, to postaram się zrobić to samo w dzisiejszym. No aczkolwiek nie grałem w to, więc yy, na pewno nie będzie łatwo. Ja wiem. Mm, dobra, spróbujmy tu. Dobra, się uda. Chu, dupa, nie uda się. E, ja jeszcze raz chcę spróbować, jeszcze raz. Jak się tym razem nie uda, to odpuszczę sobie. Dobra, odpuszczę. E, bo, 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 bo... Mi się wydaje, że tam coś może być. No ale skoro się nie da wejść, no to najwidoczniej nie ma. Ja się tylko trochę um, rozpędziłem ze znajdowaniem tych znajdziek. W ogóle jak widzieliście pewnie w tym, po, po tym pierwszym filmiku, ja się tylko rozejrzę, e, po którym to się, można się tu roz, rozglądać jakoś tak fajnie, nie. E, dobra. Jak widzieliście po tej cutscence na początku, tak wygląda na to, że przez cały dodatek będziemy, e, nie wiem, w każdej cutscence jakby się miał pojawić ten Dante i miał ciągle mówić, że jak to źle ci jest, że przegrałeś i wszystko jest e, źle. W każdym razie my się chyba znajdujemy w takiej dziwnej krainie, która, jakby to powiedzieć, mogłaby być takimi urojeniami albo, nie wiem, umysłem Vergila. Ech, dobra, ja się tu ciągle rozglądam, bo szukam tych znajdziek. Bo, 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 bo się przydadzą. Gdzie? Znowu wy. Jak ja tego nienawidzę. Ej, nie, nie poszło tak źle. Dobra, kolejny poproszę. Dzień dobry. Do widzenia. E, ja bym się do nich przyciągnął, tylko... <laughs> Bosko, więcej was. E, ja się boję, że... Uciekaj, dobra. E, ja się boję, że... Um, że spadnę stąd. Nie no, świetne są te ataki, bardzo mi się podobają. E, Dante nie miał czegoś takiego. Nie, miał, miał, miał. E, takie... To, co się potem zdobywało, też anielska umiejętność. W sensie też po L dwa. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Dobra, dobra, dobra jest. Bywało gorzej.
Kolejny chce, dzień, dzień dobry. Kwadratem i dupa. Dobra, yy, chodź do mnie. Dzień dobry. Okej, dobra. Czy to wszyscy? Nie, nie wszyscy. Cień, spoko. To jest, znaczy ten, ten przeciwnik się po prostu <laughs> nazywa cień, dlatego cień powiedziałem. E, a tak już tak. Spoko, bardzo mi się podobają te ataki, strasznie mi się podobają. Natomiast e, mi się rzuciło w oczy to, że e, taka, taki brak różnorodności. Ja pamiętam, że gdy grałem w D M C Devil May Cry, to nie można było właściwie narzekać na nudę pod względem otoczenia, bo tam wszystko było właściwie... Mm, ciągle było coś nowego. E, ciągle otoczenie się zmieniało, było bardzo rzadko, że w jednej lokacji powtarzał się rozdział albo dwa rozdziały. Natomiast tutaj jesteśmy ciągle w tej samej krainie. I, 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 i... Wiecie co, mi się wydaje, że ten większy atak bije dlatego, że w tym sklepie kupiłem e, tą umiejętność. Niestety tutaj tego nie mogę zobaczyć, chociaż nie, zobaczmy. E, ja kupiłem to. I to chyba mi dało taki większy, większy, większy damage. Co mi się podoba. Zbliż się do portalu, naciśnij... Uuu, dobre. Czyli musieliśmy zrobić unik. Znaczy unik pod R jeden i L jeden jest unik. E, trzeba, czyli taki unik do portalu. Fajne, spoko. Czyli dobrze rozumiem, że naszym celem jest teraz e, złapanie Kat. Albo odzyskanie i nie wiem, cokolwiek od tego, tego czegoś. Tak jak mówiłem, nie grałem, więc nie wiem. Dobra, mamy jeden punkt umiejętności, który możemy rozdać. E, ja bym... E, ten Yamato... Znaczy ten, przestałbym inwestować w Yamato, tylko w ten tryb anioła chciałbym zobaczyć. E, dobra, błysk... Ha, ha, ha. Wiecie co, ja bym sobie, sobie, sobie zobaczył. Wszystkie. Nie, to jest słabe. Znaczy słabe, to trzeba po prostu pamiętać, żeby to używać. Ja chciałbym coś takiego, co by po prostu zwiększyło damage do tych podstawowych ataków. E, takie nic zobowiązującego. Ja myślę, że dobre byłoby to. E, miecz iluzji, co to jest? Aha, to jest to pod kwadratem. I to jest silniejsze. Dobra, to jeśli będę miał jakiś punkt do rozdania i nie będę miał co z nim zrobić, e, to wtedy dam go w to. Jeszcze zobaczę sobie przedmioty. Mm, mm, mm. Krzyżyk zdrowia. Czy jest mi potrzebny krzyżyk zdrowia? Kończuje, kosztuje on pięć tysięcy pięćset czerwonych kul. Mm, nie, nie jest, nie jest mi potrzebny. Nie potrzebuję. Hmm, dobra. Teraz w którą stronę iść? To jest bardzo dobre pytanie.
Idziemy w lewo. Dlaczego w lewo? Nie wiem. Na którym to się robiło? Nie, nie tym, nie tym, nie tym. Eee, tym i tym. A, tak, dobra, dobra, wszystko jasne. Obróćmy się w prawo, nic. W lewo też nic. Idziemy dalej. W, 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 tu. Dobra, teraz skok. Fajnie, podoba mi się. Uciekaj! Nie, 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 Boże, labie. Masakra, czemu ja to zrobiłem? Dobra, skacz i... Ja, ja, się muszę, ja muszę najpierw w nim skoczyć, potem dopiero będzie działać. A cóż to, a cóż to. Ha, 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 ha. Mm. <laughs> To, to, co ja robię, to jest po prostu genialne. Dobra, ja bym się udał w tą stronę. O, co ja tu widzę? Dzień dobry, koleżanko. Dobra, mamy pierwszą e, zagubioną duszę. Przepraszam, musiałem sobie zobaczyć, jak to się nazywa. E, pierwszą z trzech. I co ja tam widzę? Krzyżyk zdrowia albo coś innego, cóż to jest? Nie wiem, zaraz się przekonamy. Cóż to jest? To jest coś, co już miałem. Fragment, fragment krzyża. W ogóle jeśli teraz słyszeliście jakieś takie dziwne dźwięki, to to mój pies, bo właśnie przyszedł do mnie do pokoju, ja mam panele w pokoju i był dźwięk. Więc przepraszam was bardzo, jeśli to przeszkadzało. No ale dużo z psem nie zrobię. Ale mnie wkurza to, że nie mam tutaj tego podwójnego skoku. E, a co jak pójdę tutaj? Ach, no wchodź do środka. Kolejny krzyżyk! Ale to chyba gwiazdka jest jakaś. Ale co ona da? Hmm. Dobra, idziemy tutaj. Złap się, złap się, złap się! Nie, nie, nie. Ja podejrzewam, że nie zginę od przeciwników, tylko od tego. Nie, tam się nie da skoczyć. Tam się ewidentnie nie da skoczyć. Ja nie zginę od przeciwników, tylko ja zginę od tego, że ciągle spadam. Bo szukam tych głupich znajdziek. Dobra. E, którędy iść? Tędy pójdę, bo tędy jest bezpieczniej. No, fajna ta animacja, <laughs> no, nasza animacja. Nie wysokobudżetowa, można by tak powiedzieć, ale, ale spełnia swoje zadanie, jest całkiem okej. Mm, dobra, idziemy tędy. Dlaczego? Bo chyba musiałbym się wrócić, jakbym chciał. Znaczy, jakbym chciał iść którą, któręś indziej, to musiałbym się wrócić. Dobra, coś mi śmierdzi, że tu może coś być. I jest! Dzień... Łap się tego, pani. Dobra, muszę najpierw kamerę chyba nacelować. No, <laughs> Vergil. No łap się tego. Dobra, przytrzymam sobie może tak i... I no... No łap się tego. Może bliżej podejdę. Dlaczego ty jej nie chcesz złapać?
A może P P? Nie tak. No do góry mi idź. Dobra. Działa, jestem genialny. Dobra. Jak coś, to użyłem guzika L jeden, który spowodował to, że się tak fajnie wbiłem. Dobra. Idziemy dalej. Boom, boom. Gdzie teraz? E, tutaj. I mamy kolejną duszę. Dzień dobry. Która? Trzecia. Mamy wszystkie zagubione dusze. Jak miło. Dobra, teraz problem pozostaje z krzyżykiem, bo krzyżyka nie mamy, a coś pewnie ominąłem. Nie jestem tego super... Nie jestem po prostu tego pewny. Uff, dobra. Mm. <laughs> Czy tu coś jest? Nie ma. Przeciwnicy? Tak, przeciwnicy. A o, ja tego kojarzę. On jest z... Pff, on był w zwykłym D M C. E, niskobudżetowe, wykorzystali kogoś, e, przeciwnika z innego, bo im hajsu zabrakło, żeby robić kolejne i... No, no taka, taka w skrócie. Wywód. O, dobra. Nie był jakiś super trudny. Dzień dobry. Nie no, kurde, strasznie mi się podoba to. Uciekaj. Dobra. E, ja bym... Hmm, kółko. I pod nich ktoś podejdzie. Nie, no to coś nie zadziałało. Moment, tak i pum. Nie, to nie działa. Bo w tym, yy, w sklepie, jak patrzyłem tam, to był... O, S K, ładnie. E, e, w sklepie jak patrzyłem, to był... E, ha, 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 był taki, takie uderzenie, które, e, że przytrzymaj L dwa i kółko i to wtedy będzie takie fajne, to wtedy mnie tak fajnie wybije. Ale jak widać nie działa. Ja głupi jestem, ja to kupić muszę. <laughs> Boże, przepraszam. Jestem taki głupi. O, fajnie, dwóch, podoba mi się. Nie, nie, dwie z kim prawie miałem. Ty, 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 ty. O, dobra, wybiłem cię. Uciekaj, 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 dobra. Zdaję sobie sprawę z tego, że mój komentarz głosowy jest taki niesamowity. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, podejdź. Dzień dobry. I to chyba już byłoby na tyle z tobą. Chociaż w sumie byłoby miło, jakbyście mi dali bić. Co? Jak? Ja jestem głupi! Ja go w tym momencie... No, tylko B. No dobra. Bywa. Jego, jestem głupi, ja go przyciągnąłem w momencie, kiedy on e, właśnie tak szarżował na mnie. To jest taki, to było takie głupie. Jestem... Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra. Chodź, dzień dobry. Do widzenia. W ogóle e, kolega mój e, napisał mi komentarz, e, czy czemu nagrywam z samych dodatków. Nie, od, nie odpisałem mu, tak mi, tak mi głupio. Tak samo jak nie odpisuję mu, e, tak samo jak pisze do mnie mój najlepszy przyjaciel, T-Mobile, często do mnie pisze S M S-y, tak głupio mi, że ja do niego nie odpisuję. E, uuu, jaki efekt. E, Nie, odpi- nie odpisałem ten kom- nie do, odpowiedziałem na ten komentarz, a brzmiał on e, hu, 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 e, czemu nagrywam same D L C? Odpowiedź jest na to pytanie prosta, e, a brzmi tak. E, nagrywam D L C, ponieważ D M C samo nie jest jakoś super długie. Znaczy taki przy-, przykład. D M C albo The Last of Us, które też kiedyś nagrywa, też tam grałem pierwszy odcinek. E, dobra, przymknę się na razie. Aha, dobra. Nagrałem pierwszy odcinek, a potem go usunąłem, a właściwie dałem go na prywatny, ponieważ e, stwierdziłem, że... Znaczy, jedno e, było, wiele, wiele było powodów, które, dla których zrezygnowałem z tej gry. E, jednym z nich było to, że tylko przyciszę sobie telewizor, bo byłoby głupio, jakby cię słyszeli echo. Czyżby boss fight? Nie. Nie będzie boss fight. Za to będą te wkurzające głupki, których nie lubię. Latające, ale przynajmniej się je łatwo i całkiem szybko się je rozwala. Dzięki temu, że kupiłem sobie to ulepszenie. E, wracając do tematu. Skoń-, e, zrezygnowałem z The Last of Us, ponieważ e, stwierdziłem, że to jest gra za długa. No i oczywiście The Last of Us jest taką grą, którą się gra, a nie ogląda. E, ponieważ jest ona za dobra, żeby ją oglądać. Em, I również nagrywa, nagrałem D L C najpierw, ponieważ głupio byłoby, gdybym nagrał pełny, e, zaczął nagrywać pełne D M C e, i skończyłoby się na tym, e, że nikt, że nikt by tego nie oglądał. Znaczy, upadek Vergila oglądacie, z czego się bardzo cieszę, przynajmniej pierwszy odcinek e, spotkał się z całkiem pozytywnym odzewem z waszej strony. Cieszę się z tego. E, Cieszę się z tego, ponieważ mój kanał głównie skupiał się na e, grach z serii Ratcheta i bardzo mi się to podoba, że gdy zmieniłem, e, znaczy nieco zmieniłem, bo i tak, e, tak ma wychodzić ta nowa część, to i tak do niej wrócę, znaczy to i tak z nią, nią zrobię, ale e, bardzo mi się to podoba, że nie, e, tak jak na przykład nie, większość, taki prosty przykład, e, większość youtuberów gra-, nagrywa Minecrafta, nagrywa coś innego potem i tego nikt nie ogląda. E, albo uuu, coś się stało. Zielona kula! E, natychmiast przywraca część poziomu zdrowia Vergila. No to, to mi się przyda. Bo miałem trochę mało tego zdrowia. Dobra, idziemy. Ja w ogóle mam nadzieję, że uda nam się skończyć ten odcinek w jakieś dwadzieścia minut. No jak nie, to trudno, będzie dłużej. Em, w każdym razie, no to tak jak mówiłem, ja nie mam punktu, więc nie ma sensu siedzieć w sklepie. Eee, o, ba, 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 ba. Którędy? Tędy, tak? E, dobra. Kontynuując.
To... Yy, ach, zgubiłem się. No, nie wiem, o czym mówiłem. Krzyżyk zdrowia. U, spot... O, fajnie, mam pełne życie. Bardzo mnie to cieszy. Fo... No, po co mi pełne życie? Przecież takie stracę. Dobra, mam krzyżyk. Dwóch fragmentów mi brakuje. Słabo. Ale może... O, co to było? Nie zadało mi obrażeń, ale głupie. Nie, dobra, teraz mi zadało. Um, te, te, kontynuując przykład, to ktoś nagrywa Minecrafta, ktoś sławny ma na przykład sto tysięcy widzów, widzów nagrywa jakąś inną grę, na przykład Cubeboard. No, Cubeboard to słaby przykład, bo Cubeboarda się fajnie ogląda. E, natomiast um, nagrywa jakąś inną grę i, oka i okazuje się, że z tych stu tysięcy ogląda to dziesięć tysięcy albo pięć tysięcy. No i to, to jest porażka. Um, porażka takiej serii. O, dobra, przeciwnicy. Um, natomiast tutaj mi się to spodobało, że na, mimo tego, że byłem e, takim let's playerem, e, miałem kanał, który się głównie skupiał na tematyce Ratcheta i wchodzę do innej gry i nie ma problemu. Nie ma problemu, bo no i tak mam Ratchet ten e, A Cat in Time, którego teraz, e, którego już kiedyś nagrałem, to i tak ma całkiem sporą oglądalność. Bardzo dużą ma oglądalność, bym powiedział. Chyba jedną z tych... E, jest jedną z tych lepiej oglądanych serii na moim kanale w tym momencie. No, eee! Wkurzacie mnie. Dobra. To jest, bardzo mi się podoba ten atak i szarżuj. Jeszcze raz, i jeszcze raz. Dobra, dobra. <laughs> Teraz chodź do mnie. Ja podejrzewam, że to, to zadaje im mały atak. Znaczy, <laughs> mały atak. Mały damage im to zadaje. Małe obrażenie im zadaje ten, ta szarża. Pod L dwa i trójkątem. Ale i tak jest całkiem okej, bo zadaje y, damage na kilku przeciwników i to tego brakowało wcześniej. Odnoszę wrażenie, chociaż tym Yamato, jak się dobrze ustawi się, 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 to wtedy też można całkiem nieźle coś zdziałać. Jak są te małe przeciwni-, ci mali przeciwnicy, to odniosłem wrażenie, że bardzo łatwo się nabija combo. Ech, bo po raz kolejny na nich mam eskę. Czy uda się wbić dwie eski? Nie sądzę. No dobra, bądź, bądźmy, bądźmy pełni nadziei. Uciekać, uciekać. Um, teraz postaram się, nie wiem, jak to chyba już mówiłem, że teraz jak siądu, si usiadł, usiadłem do nagrywania, czemu ja się jąkam? E, usiadłem do nagrywania, to postaram się nagrać tego trochę więcej, żeby nie było takich problemu, że... E, to znaczy ten, bo ja mam taki, taki coś, że... E, uciekaj. E, <laughs> mam takie coś, że uciekaj. E, że nie potrafię, czuję się nieswojo, jak mam nagrywać, kiedy ktoś jest w domu, więc muszę trochę poczekać, aż... E, więc e, nie było odcinków między innymi dlatego, że jak... E, jak chciało mi się nagrywać, to, to ktoś był w domu. Albo... E, albo mi się nie... Albo ktoś... Albo jak nie było, nikogo nie było, to mi się nie chciało nagrywać. Albo było już późno, albo... E, no różne rzeczy mogły się wydarzyć. <laughs> To tłumaczenie moje. Dobra, e, szarża, szarża. Fajna jest ta szarża, bardzo mi się podoba. Chcę ją ulepszyć, ale najpierw chyba będę musiał ten kwadrat ulepszyć, bo...
To znaczy nie, on podejrzewam, że mimo nawet gdybym go ulepszył na maksa, to i tak by mi to dużo nie dało. Bo... Gdyż, ponieważ albowiem... O, dostałem punkt ulepszenia. Ehm, o ile tak to się nazywa? Uciekaj! Ehm, cholera, o czym ja mówiłem i podszedłem bez sensu pod niego. Niedobrze, nie podoba mi się to. Tak zapominam. Yeah! Czyżby koniec misji? Jeśli tak, to znaczy, że przegapiłem dwa krzyżyki.
Kat, are you okay?
I'm fine. But you're dead. It's funny you had to die to understand humanity.
I rescued you from demons, remember? I gave you a home, a reason to live.
No, you used me and you betrayed me.
Everything you hate.
Wiecie co, wydaje mi się, że lepiej się to ogląda komuś, kto już widział zakończenie D M C Devil May, Devil May Cry.
That's Vergil, me, and your brother. Dante. Now that's a real man. You're weak. Almost pitiful. You'll never be half the man he is.
Zabiłeś Kat. Albo nie. No chyba, że to nie był on. Chociaż w sumie to są tego jego, tego jego urojenia, więc tutaj nikt nie jest prawdziwy. Czyli nawet gdyby zabił Dante, to on by żył normalnie i mogłoby być kontynuowany D M C Devil May Cry dwa mógłby być. Chyba będzie, znaczy mam nadzieję, że będzie, bo jak nie, to będzie trochę słabo. Dwie eski, cudownie! Nie no, patrzcie, jaki dobry wynik, tylko podejrzewam, że teraz mi albo czas. No dobra, C. Albo ukończenie. S K, dobra. Może mi to zepsuć, ale co będę miał? B, serio? O kurde, oni są tu surowi. Strasznie surowi są. W D M C Devil May Cry miałbym A albo S, jak zawsze. Ne, głupie to. Dobra, kiedyś się to poprawi. Mm. Dobra, to teraz. Yy, następną misję zrobimy sobie, jak się pewnie domyślacie, w następnym odcinku. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Yy, I do usłyszenia w, do usłyszenia, do zobaczenia w następnych odcinkach z gry D M C Upadek Vergila. Także narka!